I, for one, welcome our new brown overlords. Tak, wszystko wygląda na to, że Grigori Braun, pożyteczny, ale nieopłacany idiota Rosji, dostał się do Europarlamentu z list Konfederacji, która w tych wyborach europejskich zdobyła 12%. Wiadomo, elektorat zdyscyplinowany, niczym faszystowska armia. Także wyniki są wyższe niż w poprzednich wyborach do Sejmu. Także tutaj Grigori Braun wbija na pełnej kurwie w ławy Europarlamentu i spodziewam się niezłych inb w jego wykonaniu, przede wszystkim płynną angielszczyzną miażdżenia eurofederastycznych dewiantów. No, myślę, że tutaj europarlamentarzyści z innych krajów, również nawet z tej samej frakcji, czyli tej całej Identity and Democracy, <laughs> jak Grzegorz Braun się zacznie wypowiadać tam na forum Europarlamentu, to pewnie im też zgniją ziemniaki w piwnicy przynajmniej. To może być naprawdę solidna kadencja pod względem INDB różnego typu, właśnie gównobórz, no i ilości kar nałożonych na tego jednego europarlamentarzystę. No bo serio, lepszy Braun w Europarlamencie niż w polskim Sejmie, bo mniej szkody zrobi. Tak mi się wydaje. Choć z drugiej strony może też sporo wstydu przynieść Polsce. No zobaczymy. Mi się wydaje, że jednak Europarlament jest znacznie mniej znaczącą instytucją niż polski Sejm. I taki jeden Braun, jeden na 720 posłów będzie mniejszą szkodą niż jeden Braun na 460 w polskim Sejmie. A właśnie dla celów czysto rozrywkowych będzie można obejrzeć właśnie wszystkie te wystąpienia Brauna i jego inby. To będzie szok. Szok dla tych ludzi na zachodzie, że coś takiego w ogóle chodzi po ziemi. <laughs> Na chuj to żyje. A kto wie, może akurat kogoś zaboli dupa, jak Braun mu wygarnie. Bo jak sobie przypomnimy, jeszcze w poprzednich kadencjach, czyli w tej kadencji 2009-2014, europarlamentarzystami byli Nigel Farage czy Godfrey Bloom, którzy właśnie byli mocno miażdżący, nieźle masakrowali tam w tych wypowiedziach z takiego naprawdę bardzo liberalnego punktu widzenia, choć też jebało od nich właśnie eurosceptycyzmem. No a w tym momencie Od Brauna to będzie pewnie jebało onucami i kremlowskim punktem widzenia bardziej. No ale zobaczymy. No serio, naprawdę nie wiem, co jeszcze może być gorzej w stosunku do tego, co było do tej pory. Dobra, żarty na bok. Teraz już coś naprawdę poważnego. Udało się. Udało się siłom izraelskim odbić czterech zakładników przetrzymywanych przez zwyrodnialców z Hamasu. Jeden z zakładników był przetrzymany w mieszkaniu dziennikarza Al Jazeery, co też pokazuje, jakim obmierzłym kurestwem jest ta telewizja i inne instytucje współpracujące z Hamasem. Także wielka radość, wielki zaciesz, że udało się odbić czwórkę zakładników. Wrócili do swoich rodzin. Jest to wielki triumf dobra w walce z tym okrutnym złem, jakim jest Hamas, czy w ogóle idea palestyńska, idea terrorystyczna, idea ludobójcza, antyzachodnia. A tymczasem serwisy newsowe donoszą o tym zdarzeniu tak, jakby to było coś strasznego, albo przynajmniej niezbyt przyjemnego, ponieważ przy tym odbiciu zakładników zginęło ponoć 270 Palestyńczyków. Ojej, czy warto było poświęcać życie tylu niewinnych ludzi? Ja pierdzielę. Tak, to właśnie zachodnie serwisy newsowe, zachodnie serwisy opiniodawcze insynuują, że zły Izrael był gotów zamordować 270 osób, żeby odbić jakichś marnych czterech swoich ludzi. Jakim trzeba być zwyrodnialcem? A nuż trzeba być zachodnim dziennikarzem zatrudnionym przez jakiś zachodni opiniotwórczy dziennik, zdominowany przez lewackie, antysemickie i antyizraelskie ścierwo. Zazwyczaj takie dzienniki są również w dużej mierze ich udziałowcami są różne firmy w ogóle arabskie. Nie wiem, czy wiecie. Tak właśnie głównie jest. Z Arabii Saudyjskiej bądź właśnie ze Zjednoczonych Emiratów Arabskich bądź z Kataru. Mają duże udziały firmy w zachodnich dziennikach. Właśnie po to, żeby kształtować opinię publiczną w sposób antyizraelski i właśnie takie wysrywy robić. A warto właśnie zwrócić uwagę, że ci zakładnicy byli przetrzymywani w centralnej Gazie. W centralnej Gazie. Tam jeszcze się uchowały właśnie Bojówki Hamasu w podziemiach i ich współpracownicy, czyli właśnie jakieś wypierdki z Al Jazeera czy z UNRWY, którzy właśnie przetrzymywali zakładników u siebie. I ta akcja odbicia zakładników to była żywcem wyjęta niemalże z serialu Fauda, izraelskiego genialnego serialu Fauda. Właśnie trzeci sezon się toczył w Gazie. I właśnie dokładnie ta sama jednostka, czyli Szabak, siły specjalne jakby tego wewnętrznego security izraelskiego, szkolone do takich akcji, były zaangażowane właśnie w odbicie zakładników. Tak samo jak w serialu Fauda, gdzie zresztą główną rolę gra gość, który był członkiem Szabaku. Także naprawdę wielki triumf dla Zachodu, dla dobra, dla cywilizacji Okcydentu, właśnie to, co dokonał Izrael rękami właśnie żołnierzy komandosów Szabaku. Tymczasem bojówki Hamasu dostały teraz właśnie prikaz, że ci, co przetrzymują jeszcze zakładników, mają ich odjebać, jak tylko istnieje podejrzenie, że nadchodzą żołnierze Izraela. Także będzie bardzo ciężko teraz odbić kolejnych zakładników. Oni nie mają zamiaru się poddać. Oni czczą śmierć. I tylko i wyłącznie śmierć ich czeka. Także nie będzie żadnego rozejmu. No i oczywiście następny etap to zmiażdżenie Hezbollahu. Już Izrael się gotuje do tego celu, ponieważ musicie wiedzieć, że na terytoriach Izraela w pobliżu granicy z Libanem przecież od 7 października, kiedy tak de facto zaczęły się sporadyczne ostrzały ze strony Hezbollahu, musiano ewakuować 100 tysięcy ludzi z tych przygranicznych terytoriów. To sobie wyobraźcie, jaki dyskomfort, jakie cierpienia Izraelczycy od 7 października, pomijając tą masakrę hamasowską, jaki dyskomfort odczuwają z powodu tego, że jebany Hezbollah jeszcze nie został zgładzony i sobie poczyna w ten sposób, że ostrzeliwuje przygraniczne miejscowości. Także najpierw trzeba zakończyć raz na zawsze sprawę Hamasu. Mam nadzieję, że również egzekucją politycznego przywództwa w Katarze i zaraz się wziąć za Hezbollah, czyli to de facto oznacza inwazję i podbicie Libanu i ustanowienie okupacji przynajmniej nad południowym Libanem, być może włącznie do granicy z Bejrutem, stolicą Libanu. Te terytoria muszą być oczyszczone z Hezbollahu co do jednego i tam Izrael musi mieć obecność wojskową przynajmniej przez kilkadziesiąt lat, żeby się wągier, wrzód nie odrodził. A jako że głównym sojusznikiem i sponsorem Hezbollahu jest Iran, no to oczywiście wcześniej czy później trzeba będzie rozjebać Iran, a już są głosy, że Iran jest dosłownie na tygodnie przed uzyskaniem broni atomowej. Gdzie była administracja Bidena w tym czasie, kurwa? W dupie była. Także jeśli zginie jeszcze jeden niewinny Żyd, w najbliższym czasie ta krew jest na rękach Bidena. Jeszcze co do pojebów antyizraelskich, to ostatnimi czasy trafiłem na taką debatę, której moderatorem był Konstantin Kisin, ten, który prowadzi kanał Triggernometry, bardzo właśnie dobry gość, klasyczny liberał. Jest to Żyd z Rosji, który wyemigrował tam, jak miał kilkanaście lat. Także mówi płynnie po angielsku. I on był moderatorem tej dyskusji właśnie między zwolennikami a przeciwnikami Izraela. I po stronie przeciwników Izraela znajdowała się kobieta, Briahna Joy Gray, która jest związana z Bernie Sandersem. Nie wiem, czy ona była jego szefem sztabu, czy generalnie jakąś właśnie grubą rybą odnośnie Berniego Sandersa i jego kandydatur. No i cóż się okazuje, ona jest kompletnie pojebana. Na przykład twierdzi, że Hamas to jest jak najbardziej legitna siła powstańcza przeciwko etnonacjonalizmowi żydowskiemu i jedyne, co Hamas pragnie, to jakby no, zlikwidować ten etnonacjonalizm żydowski, żeby na tym terenie było państwo takie wielokulturowe, takie jak USA. Kurwa, ja pierdolę. Przecież w samej karcie Hamasu pisze, że Hamas dąży do zniszczenia Izraela, wyeliminowania wszystkich Żydów, a nie do stworzenia państwa wielonarodowego, demokratycznego, jak Ameryka, tylko chce teokratyczną, islamską dyktaturę. I tutaj właśnie widzimy ten typowy dla zachodniej lewicy, skrajnej lewicy zwłaszcza, paternalizm. Ta kobieta, ona myśli, że ona wie lepiej od dzikusów z Hamasu, co te dzikusy chcą. Nieprawdaż? Czyli nie dość, że ona tutaj jakby swój snobizm pokazuje, To jeszcze kompletnie no, zakłamuje rzeczywistość, no bo to jest tak, jakby ona z powodu swojej indoktrynacji, swojego wytresowania nie była w stanie zaakceptować tego, że są inne kultury, barbarzyńskie kultury, zdziczałe kultury, takie jak choćby właśnie Hamas, która nawołuje do świętej wojny z Żydami. Ta kobieta nie jest w stanie sobie wyobrazić, że liczne grono zwolenników właśnie ma teokracja islamska. Więc ona naprawdę może to sobie tak zinternalizować i wierzyć w to, że to Izrael jest zły, bo jest rzekomo etnonacjonalistycznym państwem opresorczym, a ci biedni, szlachetni, brązowi ludzie walczą właśnie z tym opresorczem, bo chcą prawdziwej demokracji. Warto zauważyć, że ajatollahowie z rewolucji islamskiej w Iranie z 1979 roku też twierdzili, że chcą prawdziwej demokracji i chcą obalić opresorczy reżim szacha. Także tutaj widzimy, że socjaliści i komuniści na Zachodzie kompletnie się nie nauczyli, do czego prowadzi sojusz tej ekstremy lewicowej z islamizmem, że wcześniej czy później on i tak doprowadzi do bezlitosnego wymordowania was, drodzy lewicowcy, socjaliści, tak jak to zrobiono podczas wojny domowej w Libanie, gdzie właśnie z Organizacją Wyzwolenia Palestyny sprzymierzyli się libańscy socjaliści i komuniści. A finał był taki, że tych socjalistów i komunistów Organizacja Wyzwolenia Palestyny Jasira Arafata po prostu wymordowała krwawo. Kiedy tylko już była na tyle silna i zakorzeniona, że już nie potrzebowała wsparcia ze strony socjalistów i komunistów. I tak będzie za każdym jebanym razem. No cóż, wracając jeszcze do tej debaty z tą babą. Tam strona proizraelska wcale nie była jakoś mocna. Ci ludzie naprawdę są słabi. Tutaj naprawdę trzeba by na tych ludzi wysłać kogoś tak bezkompromisowego, na taką babę tak bezkompromisowego jak Yaron Brook. Właśnie. Natomiast ta baba, Briahna Joy Gray, na koniec stwierdziła, że moderator był stronniczy, a publika to była najbardziej islamofobiczna publika na świecie. Mam nadzieję, że ktoś zrzuci bombę na ten budynek. I taki obraz wasz. Jebani zwolennicy Hamasu z lewicy. Przy czym oczywiście na prawicy wcale nie jest lepiej.
Albo na przykład wśród libertarian. Już od kilku tygodni jest dostępny zapis debaty właśnie między z kolei Yaronem Brookiem a słynnym celebrytą libertariańsko-bitcoinowym z tym Safodeusem Amusem, czy jak mu tam Saifedean Ammous, ten od Bitcoina, ten co napisał te książki właśnie, Standard Bitcoina oraz Standard Fiat. Te właśnie te książki takie bardziej monetarne. A wiecie, że ten gość jest Palestyńczykiem rzekomo? Pochodzi z palestyńskiej rodziny palestyńskich uchodźców, bo status uchodźcy się dziedziczy wśród Palestyńczyków ewidentnie. No i właśnie była to debata Yarona Brooka właśnie z tym Safideusem. Oczywiście Yaron Brook zmiażdżył tego gościa pod każdym względem, czyli zarówno historycznie, jak i moralnie wytłumaczył, dlaczego Izrael ma pełne prawo do istnienia tam, gdzie istnieje, a Palestyńczycy utracili właśnie przede wszystkim prawo własności do terenów, gdzie mieli własność, dlatego że zaatakowali Żydów w 1948 roku i potem na wezwanie Ligi Arabskiej porzucili swoją własność. Między innymi właśnie uciekli do Gazy czy na terytoria zachodniego brzegu. Po czym oczywiście, jako że Liga Arabska, agresorzy przegrali w tej wojnie napastniczej na Izrael, zostali odparci, no to Palestyńczycy, ci, którzy zdradzili swoich żydowskich sąsiadów i zaatakowali ich, a potem uciekli, no to już nie mieli gdzie wrócić, bo te tereny zostały zajęte przez Izrael i Izrael nie pozwolił swoim wrogom wrócić na swój teren, prawda? Więc oni zostali w Gazie, zostali na zachodnim brzegu Jordanu. Część się wtedy też schroniła w Libanie, przecież nadal w Libanie są tak zwane obozy dla uchodźców palestyńskich, gdzie ci ludzie nie mają w ogóle obywatelstwa, no bo Liban, bratnie państwo arabskie, ma to w chuju. No i oczywiście ten status uchodźcy palestyńskiego dziedziczą z rodzica na dziecko, co jest ewenementem, nie są w stanie się w żaden sposób zasymilować. No i oczywiście wszyscy oskarżają o to Izrael, a winę tutaj ponoszą przede wszystkim państwa arabskie. A wtedy przecież strefa Gazy wpadła w łapy Egiptu po tej wojnie 48. A terytoria zachodniego brzegu Jordanu no oczywiście wpadły w ręce Jordanii. O tym już mówiłem wielokrotnie, jak wyglądała faktycznie historia tego regionu. A ten Saifedean Ammous w tej debacie pierdolił, że dla mnie jako dla libertarianina to liczy się prawo własności i wydaje mi się, że tutaj Izrael zagarnął cudzą własność, bo nie było wcale tam, Żydzi nie posiadali większości terenów. Kurwa, no gość kompletnie nie czai w ogóle o co biega. Ale to jest typowy niestety błąd libertariański. Ten sam błąd popełnia Hoppe w swoim liście otwartym do Waltera Blocka, walcerza Kloca.
Przecież większość ziemi na terytorium dzisiejszego Izraela przed nawet powstaniem mandatu palestyńskiego należała do sułtana osmańskiego. Czyli to był, tak naprawdę to była ziemia państwowa, można by powiedzieć. Potem jak całe to Imperium Osmańskie padło, w I wojnie światowej zostało pokonane i jednym ze zwycięskich aliantów była wtedy Wielka Brytania. Utworzono ten brytyjski mandat palestyński, w ramach którego właśnie wchodziły terytoria, które teraz zajmuje Izrael. I ziemia sułtana stała się już oficjalnie ziemią państwową pod zarządem mandatu palestyńskiego brytyjskiego. Po prostu było to public lands. Ziemia publiczna administrowana przez władzę publiczną, władzę cywilną. To było jakieś 80% ziemi w obecnym Izraelu. Z tego jakieś 5-6%, oprócz tych 80% właśnie ziemi państwowej, 5-6% było w rękach żydowskich posiadaczy, którzy zdołali ją nabyć jeszcze właśnie za panowania Osmanów, a reszta no to byli posiadacze arabscy i jeszcze grecki kościół prawosławny też posiadał sporo ziemi. No i po upadku sułtanatu, no to nadal te stosunki własnościowe nadal były takie same, oprócz tego, że te 80% ziemi była jakby pod kontrolą władz cywilnych. No a w 1948 roku, jak już ostatecznie Izrael powstał, no to przeszło wszystko pod administrację izraelską, ale ziemia, która była w prywatnych rękach i Żydów, i Arabów, została w tych prywatnych rękach i do tej pory 20% populacji Izraela stanowią Arabowie, którzy przecież mają własną ziemię. Z tych starych stosunków własnościowych ma swoją ziemię grecki kościół prawosławny. Natomiast ci Arabowie, którzy zaatakowali Żydów w 1948 roku i uciekli w wyniku wojny, no to stracili tą ziemię. Ona została już wtedy uznana za własność opuszczoną, abandoned property, no i przeszła pod kontrolę administracji cywilnej. Tak wygląda wojna. Taka jest rzeczywistość i rezultat działań wojennych. Tak samo jak własność Niemców w 1945 roku na terenach, które przeszły pod władanie Polski, też przeszła na skarb państwa, bądź też administrację lokalną.
Po prostu wroga populacja za cenę pokoju niestety musi się wynieść z terenów, które zajmowała, jeśli była agresorem. A Arabowie byli agresorem. Zresztą podobnych kasusów w historii świata było mnóstwo, tylko akurat wszyscy mają problem z Izraelem. Że w Izraelu to jest niesprawiedliwe, że pozbawiono Palestyńczyków własności. Sami się pozbawili tej własności, atakując Żydów. Nawet u zarania powstania Stanów Zjednoczonych był ten sam kasus, czyli własność, prywatna własność, rozległe przecież latyfundia należące do lojalistów, a więc zwolenników korony brytyjskiej, którzy nie chcieli niepodległości Stanów Zjednoczonych i jeszcze po wybuchu wojny o niepodległość walczyli po stronie Brytyjczyków, oni też zostali wygnani przez władze nowo powstałych Stanów Zjednoczonych do Kanady, do Quebecu. I potem po wojnie władze Kanady brytyjskie chciały się dogadać z Amerykanami, żeby z rządem federalnym USA, żeby tamci ludzie odzyskali swoją własność. A na to Benjamin Franklin stwierdził, że zdrajców nie zamierzamy przyjmować z powrotem. Nie ma tak. I temat zamknięty. Causa finita. I to samo trzeba zrobić z Palestyńczykami. Zamknąć ten temat na zawsze. A jak nie chcą być obywatelami Izraela, bo wiadomo, terytoria palestyńskie trzeba wcielić do Izraela i zaprowadzić na nich administrację cywilną. Jeśli nie chcą być obywatelami Izraela, a więc wyrzec się w 100% przemocy, to muszą wypierdalać. I tutaj trzeba jakoś wykombinować, żeby Stany Zjednoczone zmusiły kraje arabskie, te, które pretendują do bycia cywilizowanymi, czyli Egipt, Arabia Saudyjska i Zjednoczone Emiraty Arabskie, może Jordania, ale Jordania się na pewno to nie zgodzi, żeby przyjęli tych Palestyńczyków, którzy nie chcą pokojowo mieszkać w Izraelu. Ale to się, nie, to jest kurwa nie do spełnienia. A dlaczego? Dlatego właśnie, że mieliśmy ten kasus jordański, kiedy Palestyńczycy po wojnie sześciodniowej po 1967 roku faktycznie na terytorium Jordanii się schronili i stworzyli tak naprawdę państwo w państwie o charakterze mafijnym. Atakowali przecież jordańskie wojska, nawet przeprowadzili zamach na premiera Jordanii i król musiał dosłownie przeprowadzić oblężenie stanowisk palestyńskich. We wrześniu 1970 roku zrobił im Czarny Wrzesień, właśnie, bo stąd jest ta nazwa, Czarny Wrzesień, czyli rozpierdolenie palestyńskich bojówek w Jordanii. <clears throat> I wtedy Palestyńczycy z Jaserem Arafatem na czele, gdzie się schronili? Kurwa w Libanie, bo Liban ich wtedy przyjął z otwartymi rękami, mimo że tam na terenie Libanu jeszcze byli starzy uchodźcy palestyńscy z wojny 48. No to przyjęli jeszcze właśnie tą organizację wyzwolenia Palestyny. I skończyło się to libańską wojną domową, kompletną rzezią i demontażem państwa. Mówiłem o tym w całej audycji poświęconej Libanowi. Także nie ma kurwa chuja we wsi. Nikt Palestyńczyków nie przyjmie. Więc pozostaje dla nich albo ugiąć się kompletnie pod potęgą Izraela, przyjąć, znaczy jakby złożyć bezwarunkową kapitulację i stać się, no przynajmniej przez kilkadziesiąt lat, jednak obywatelami drugiej kategorii już w Wielkim Izraelu, czyli z terytoriami palestyńskimi włączonymi w skład Izraela, bez praw wyborczych oczywiście, bo trzeba najpierw tą ludność kompletnie zdenazyfikować, no albo musicie wypierdalać gdzieś indziej. Tylko gdzie teraz Palestyńczyków, którzy są przecież agresywni, zindoktrynowani, gdzie ich, kto ich przyjmie i gdzie? To jest proszenie się o kłopoty. Nie wiem, Arabia Saudyjska ma sporą pustynię, niech gdzieś tam zbuduje im obóz. Nie, no to jest po prostu... Ci ludzie się w ten sposób nigdy nie zasymilują. No ale niby to nie jest, kurwa, nasz problem, ale tak czy siak Izrael musi tutaj zadziałać zdecydowanie. Ale to i tak to dopiero jest przyszłość, bo tego się nie zrobi bez pokonania, bez zmiażdżenia reżimu irańskiego. Bo jak się zmiażdży reżim irański, to się odetnie źródła finansowania dla terrorystów palestyńskich i się kompletnie jakby zlikwiduje również ten wzór do naśladowania. Bo terroryzm islamski ogólnie, terroryzm islamski ma się dobrze od 79 roku właśnie dlatego, że Islamska Republika Iranu jest jakby takim właśnie wzorem do naśladowania. Jedyną islamską republiką, hej, która, prawda, rzuciła wyzwanie reżimowi syjonistycznemu i wielkiemu szatanowi. Także obalając ten okrutny reżim antyludzki w Iranie, de facto podcinamy wszystkim terrorystom gałąź, podcinamy im nogi i oni wtedy już będą musieli zawsze w pozycji klęczącej być, aż się nie wyrzekną przemocy i nie zaakceptują tego, że Izrael leży tam, gdzie leży i zawsze będzie tam leżał. I am Izrael haj, a wam chuj w dupy.